Biorę już młot i ruszam na robotę.
Siemaneczko. W końcu wyczaiłem promocję na wkrętareczkę. Kupiłem taką RYOBI One Plus H P, bezszczotkowa technologia, brushless. Zestaw, taki zestaw był w promocji, oczywiście w julii.
A jak?
tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koron chyba na, jak ktoś ma kartę Klubowicza. Ale w Polsce też jest taka promocja, bo kolega Krzysiek mi podesłał link, wielozadaniowy Krzychu. Przy okazji polecam jego kanał, też o tematyce budowlanej. Bardzo ciekawy. No i co tu mamy? RYOBI One Plus H P, silnik bezszczotkowy, minus dwadzieścia dwa procent krótsza jest. Nie wiem, czy to będzie widać. Widać. Minus dwadzieścia dwa procent jest krótsza w, w porównaniu do poprzedniej, także jak są jakieś ciasne zakamarki, czy jest mniej miejsca na przykręcenie czegoś, śruby czy czegoś, to łatwiej jest, łatwiejszy dostęp jest niż w poprzedniej wersji, z tego co widzę. Lekka jeden kilo, zaraz się okaże. Ma dwadzieścia cztery przełożenia, czyli moment siły. Ogólnie moment pięćdziesiąt cztery niutonometry, moment obrotowy, czyli dosyć mocna. A zależało mi na tym, żeby była mocniejsza, bo to poprzednia moja wkrętarka, mam ją cały czas. I kręciłem przy futrynach grube wkręty. No i ona nie dawała rady, po prostu za słaba była, musiałem, musiałem dokręcać śrubą. Także ta, mam nadzieję, że będzie mocniejsza. No co tu mamy? trzynaście milimetrów otwór. Można wiertło na przykład maks trzynaście milimetrów wrzucić. Tu jeszcze, no coś tu jeszcze. L E D, latarka. Dwa biegi ma. Prawdopodobnie, znaczy na pewno ma dwa biegi. I od zera do czterystu pięćdziesięciu to na pierwszym biegu, a od zera do tysiąca siedemset obrotów ma. Także zobaczymy. Mówię, zależało mi na, na mocy, większej mocy. Bo jeszcze nikt tego nie otwierał. Zobaczymy, co tu mamy w zestawie. O, ładna walizeczka. Elegancka. Także to jest fajny plus, bo jest taka zgrabna, mała, dużo miejsca nie zajmuje.
W sumie tak.
A, co do ceny jeszcze, to tysiąc trzysta koron tu kosztuje, a w Polsce pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i jak tak przeliczę sobie to na korony, to w Szwecji jest taniej kupić na przykład taką wkrętarkę.
Ale to też dlatego, że korona szwedzka nisko stoi na rynku, także no się nie opłaca z Polski kupować na razie nic. W drugą stronę opłaca się Polakowi przyjechać, kupić coś ze Szwecji, czy samochód, czy jakiś sprzęt elektroniczny, bo to taniej wychodzi. I zawieźć sobie do Polski. Bateryjka. Dwójka, dwa zero osiemnaście V. O, w razie czego można zawsze mocniejszą dokupić. Ale myślę, że da radę na razie. Wkrętarka. Cała, cała. Działa? Działa. No, dosyć lekka, faktycznie. No i jeszcze ładowarka powinna być. Też taka zgrabna, mała. Czy działa? Się okaże, jak będę ładował baterię. No dobra, wygląda to dosyć solidnie wszystko. Na pierwszy rzut oka. Trzeba jakiś test zrobić, bo co tu, nie? Przyniosę jakieś bity. To gówno trzeba... Cholerę mi to. Dobra, jakieś bity przyniosłem. Jakiegoś wkręta zaraz weźmiemy. Tu mam... To nie. O, tu są jakieś dłuższe śruby. Mi zależało, ale to jeszcze jest mała. Jakąś grubszą taką śrubę wkręcać. Działa. Dobra. No to co? W poprzek może pokręcić. O, tak weźmiemy, pokręcim. O. O, nawet się przyda ją skręcić. Że ona wyjdzie mi na wierzch. No dobra. Chuj tam.
Co?
Trzeba ją spalić. No ładnie bierze. Pierwszy bieg będzie mocniejszy na pewno.
Teraz przyłączymy na drugi. Zobaczymy. O! szesnaście wziąłem moc. A weźmiemy na dwadzieścia dwa. Kręcę, ale oczywiście muszę jedynkę przerzucić. Większa siła jest wtedy momentu. Co jest? Bateria się rozładowała? Czy wkrętarka nie działa?
A co to za gówno?
Zaraz zobaczymy. Chwilę podładuję. Bateria rozładowana była. Takie dają rozładowane dziady. Dobra, niech się chwilę podładuje i zaraz dokręcimy tego wkręta. Ale pa, pa, pa. Nie, ogólnie solidnie ten plastik jest taki twa, taki grubszy. Nie jest to jakiś tam byle tandeta. Także co z tego będzie? No dobra, coś się podładowało. Kręcim tego wkręta i koniec testu, bo bateria rozładowana. Ogólnie mogę polecić ją.
Okej, okej.
O, ładnie wzięło. Patrz ta. Aż przeszła na wylot. To na takiej słabiutkiej baterii. Także jest mocna.
Nie ma lipy.
To mnie cieszy. Dobra, wykręcę go. Szkoda wkrętów. Ja muszę to drzewo spalić. Nie no, ma siłę, bo czuję. Czuć, że jest siła, ale muszę baterię naładować. Śmiało polecam. Tam będziecie widzieć, jak będę robił nią w międzyczasie, także będzie się dobrze spróbować, mam nadzieję. Także tyle by było z tego unboxingu. Do miłego. Daj to lajka, suba, jak się podobało. Jak nie, to nie.
Tyle. Do miłego. Narka.
Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. La la la, la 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 la.